Za co lubicie Gorzów? Zacznijmy od tych pozytywnych stron.
Ciężko w sumie trochę wymienić pozytywną stronę. Jedynym wiel- wielkim plusem jest na pewno wartownia.
No tak, to jest fajne bardzo.
To jest jedyny plus, bo dzisiaj zresztą jest też koncert Słonia o 22. Z jakieś takie eventy jednorazowe, ale teraz to już rzadziej niż kiedyś było.
Mhm.
Kilka lat temu to naprawdę jakiś motoracing show, dużo Dni Gorzowa, to było tak na potęgę robione, a teraz już mniej. Tak szczerze jakby to tak zauważam bynajmniej, ale jak już jest to też tak słabo.
A brakuje ci tego tutaj?
No strasznie tak naprawdę,
No, mam nadzieję,
No jest
bo zawsze
że
mało imprez, no.
coś się działo na mieście, można było gdzieś wyjść, a teraz jak gdzieś tak właśnie wyjść, no teraz jak tak sobie siedzimy na bulwarze i czekam tak naprawdę na koncert.
zalety tego miasta. Oj, wiem, ciężko będzie znaleźć.
Ciężko, ciężko, to prawda.
Dokładnie. Nie wiem, wszystko blisko wszędzie chyba.
Ale chociaż taką jedną.
Nie wiem, czy tak blisko wszędzie, tak naprawdę jak ja się poruszam o tym, to mam blisko, bo jest dość małe miasto.
No, dokładnie.
A tak to autobusami, no to idzie trochę ponarzekać na komunikację miejską. Mm, takie wady? Hmm.
No mało na pewno ten, jakichś koncertów, czegoś, takich organizacji różnych, no.
No to, to, to- no to tak. Jakichś imprez takich masowych, no jest zostają takich mało rzeczy. Kiedyś naprawdę jak powiedzmy właśnie Wójcicki zaczął właśnie swoją prezydenturę, jak był tutaj w Gorzowie, to naprawdę było to robione praktycznie kilka razy, nie wiem, w ciągu na przykład wakacji było kilka imprez, teraz to jedna, dwie max.
Mhm. No.
No,
Ogólnie jest mało takich miejsc, gdzie można wyjść, nie? Jest dużo rzeczy pod dzieci robione, placów zabaw, tak dalej, ale dla starszych osób, dorosłych nie ma nic za bardzo.
że po prostu wszędzie jest rozkopane. Yy, Też zauważyłem, że koło Gorzowskiej Lecznicy, Lecznicy Specjalistycznej, koło GLS-u jest zbudowany chyba budynek dla TVP.
No. No tak, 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 tak.
I ja powiem, że jestem aż zadziwiony prędkością budowy tego budynku.
Mm.
Tak.
No właśnie.
A powiedzmy remontem polskich, znaczy polskich, gorzowskich dróg samych w sobie, te objazdy i tak dalej, sama ta ulica teatralna, która dalej tam stoi, ten przejazd jest ślepy zaułek aktualnie, bo budowa nie jest skończona, mimo że droga wygląda dość pokaźnie już.
Mhm. No. No tak, rozumiem o co chodzi.
Znowu uważam, że Gorzów jest po prostu też nudny, nie? No bo przychodzi ten weekend, nie ma gdzie wyjść totalnie, nie?
No ewentualnie do klubu czy tego, ale to też się nudzi.
Ale to nawet nie chodzi o klub, ale jakieś takie atrakcje zwykłe, typu zrobili nam ten fun jump, ale on też jest zrobiony bardziej pod dzieci moim zdaniem.
Tak, dość mały jest.
Mały, tam bardziej te przeszkody, wszystko dla dzieci jest robione. Nie ma po prostu gdzie spędzać wolnego czasu w tym Gorzowie, nie?
Tam takie fajne miejsce jest, ale no.
A, a no. A to się możesz wypowiedzieć jak chcesz.
E, nie. Rodzice oglądają? Za co nie lubię? E, no, no nie wiem, śmierdzi, <laughs> nie.
Śmierdzi. To, to już wiemy. Gorzów śmierdzi. Okej, dobrze. Z- Zostańmy przy tym.
Drogi są dziurawe i remonty trwają bardzo długo. Nie, nie podoba mi się bardzo.
Okej.
E, Myślę też, że jest to kwestia e, takiego przyzwyczajenia, że jednak e, o, jeśli od małego się wychowałeś w tym mieście, to, to tak przyzwyczaj, przyzwyczajenie właśnie, że, że wszystko, wszystko dobrze znasz, ka- wszędzie, wszędzie jakieś znajomości, więc to też zawsze jakoś dalej nam pomaga.
Czyli taka domo, do, domowa atmosfera taka po prostu.
Tak, tak.
Okej, nie lubicie Gorzowa. Jego wady.
Komunikacja miejska. Jest za mało mm, autobusów, na przykład na Zieleniec. Zieleniec jest traktowany jak Gorzów, ale
No.
Ale jest bardzo mało autobusów. Mieszkam na Zieleńcu, więc wiem.
przykład, bo jest za mało rozrywek w Gorzowie.
Mhm.
Dla młodzieży, no nie wiem, jakieś koncerty, jakieś, no nie wiem.
Na przykład?
Nie wiem, co można.
Atrakcja.
No dobra, a gdybyście miały rozwijać swoją jakąś pasję, to czy w Gorzowie macie taką możliwość?
Tak.
Yy, na przykład?
E, lekkoatletyka.
Lekkoatletyka, czyli ten nowy stadion, który teraz na przykład y, tam y, Warta ma, to jest taki w miarę okej, bo on też tam. Tak.
To pozdrawiam całą rodzinkę.
Mamusię pozdrawiam.
<laughs> E, oby były dumne z wypowiedzi. <laughs> E, I wszystkich przyjaciół z Gorzowa.
Jakiś park wodny też w Gorzowie otworzyć, no bo Słowianka, Gracja, dwa baseny, to tam też za bardzo nic nie ma już.
No wie, wiem, wiem o co,
Nawet nie ma za bardzo
Do
czyli, czyli,
jakichś, no.
znudzenia już po prostu.
czyli też fajnie by było, gdyby coś nowego po prostu było w Gorzowie.
Coś nowego, tak.
Tak, tak zrewi- zrewitalizowanie po prostu Gorzowa i ogólnie dodanie jakichś nowych atrakcji.
No.
No naprawdę, no w tym mieście jak ktoś tu mieszka długo, to po prostu się nudzi już po czasie wszystko, bo praktycznie wszędzie był, wszystko widział.
Nie ma nic.
No wiadomo o co chodzi.